Taki pięknie dają koncert. Czekam na prom i płynę dzisiaj na drugą stronę. Tam poszukam klenia. Udało się w końcu rzucić wędki. Małe problemy, bo główna żyłka gdzieś mi tu szczeliła, była przetarta. Musiałem na nowo nawiązać jednego kija. No i zaczynam sobie tutaj od pierwszej ostrogi. Kurczę, troszeczkę mi się nie podoba, bo to taka łacha piachu. Tutaj za mało woda. Zobaczcie, tutaj woda stoi praktycznie. Dopiero tam, w połowie ostrogi i tam rzuciłem. Jest taki delikatny nurcik. Musimy szukać główek, które pracują. Ja obawiam tylko napływy. Rzadko odpływy obawiam. Jak tutaj idzie woda brzegiem, tak ładnie tutaj podmywa. Wzdłuż brzegu po prostu idzie nurcik, rzucam blisko traw, bo klenie żerują albo w trawach, takich zalanych jak tu, albo w zalanych trzcinach i ładnie mi to wszystko napina i brania są po prostu, że zabiera kija. Zobaczcie, leci horda wymieszana z kaczkami, ale tutaj lecą też kormorany. O, tam lecą. Tutaj. Skurczybyki. Ostroga za ostrogą. Mocno kombinuję już. Jedna idzie tak jak zawsze, gdzie ryby wyjeżdżały, czyli tak bliżej tutaj trzcin na napływie. Druga wędruje tu na odpływie przy warkoczu. No bo chcę zobaczyć, czy te ryby nie zostały przepuszczone, nie ustawiły się właśnie tutaj bliżej głównego nurtu. Przede mną widziałem hordę kormoranów. Siedziały tam na ostrodze, chyba dalej nawet tam jeszcze siedzą. I kompletnie bez dotknięcia, godzina 12. Także już dobre 4 godziny wędkuję i nie miałem nawet puknięcia.
Strasznie jest dzisiaj. Normalnie się nie chce wierzyć. Tak jakby klenie po prostu zniknęły z Odry.
Klenie wcale nie zniknęły z tych miejscówek, one po prostu były przepłoszone. Rzucając w miejsca, gdzie wcześniej ucztowały kormorany, o braniu można było zapomnieć. Następnego dnia stwierdziłem, że zmienię odcinek Odry na bardzo głośny, gdzie pracował ciężki sprzęt. Niestety koparki nie umilały mi czasu nad wodą, ale za to były ryby.
Dosłownie 3 minutki nad wodą i branie. Nie musiałem długo czekać i się nie myliłem z tymi koparkami. Jest chyba dobra ryba. I co my tu mamy? Na razie idzie grzecznie. Ja też tego... O, dobry, dobry kluch. Ja też tego kija jeszcze nie czuję, bo mam nowego kijaszka. Jest! Jest, mamy go, piękny. Koło 50 myślę, że ma. <laughs> Jest! W końcu. Dzisiaj dosłownie 3 minutki nad wodą i wyjeżdża pierwsza 50 w sezonie 2022. Fajna rybka na początek, grubiutka. Pierwsza ostroga już przyniosła branie. Koparki po drugiej stronie dają ostro, ale są tutaj ryby. Są tutaj bezpieczne. Kolejna ostroga. Niestety złapał mnie deszcz, zaczęło mocniej wiać, ale już widzę za mną, że niebieskie chmurki są, także już pomału przechodzi. Taki przelotny deszcz pada. Fajna ostroga tutaj. Myślę, że stąd coś wyjedzie. Niech tylko przestanie padać, to dobrze jakbym główną kamerę z powrotem wyjął z torby. Bo na razie ją schowałem. O, dobra kluska. Też w okolice 50 cm. Pięknie walczy. O, jest! Jest, dobra klucha. 50. Ale ten jakiś grubszy.
Kurczę, tylko wyłączyłem kamerę i branie. Co to w ogóle było? Ja się rzuciłem na tą wędkę. Jakbyście to <laughs> widzieli. Ale jest dobra klucha. Jest dobra klucha, bo się pokazał. Ale idzie w trzciny. Muszę go odciągać z tych trzcin. On już jest w trzcinach dawno. No wyłaź, wyłaź, maleńki. O, dobra, dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Jest, wyszedł. O, słuchajcie, trochę stresu było. Sam po prostu wyszedł. Dobrze w takich momentach zachować zimną krew i nie ciągnąć na chama. Kolejna gruba kluska. Pięknie ubarwiona. Ło, piękny jest. <laughs> Jak ja się cieszę. 3 godzinki nad wodą, 3 kluski po 50 cm. Wszystkie w 50, ale te dwie ostatnie i ta mega upasiona. Zobaczcie, jaki brzuch. Piękna kluseczka i ładnie ubarwiona. Podoba mi się.